Witam w kolejnym filmiku. Przypominam, opcja pełny ekran. Przychodzę z dzisiejszym zapachem dnia. Dzisiaj mi towarzyszył przepiękny irys z taką pomarańczowością cytrusową, bardziej pomarańczą niż mandarynką, czyli Liquides Imaginaries Tapis Volant, jak dobrze wymawiam. To jest marka od cudownej miętowej melancholii, którą to mam i uwielbiam. Niesamowicie taki emocjonalny, sentymentalny, trochę smutny w tej swojej ziołowości zapach mięty, która się nie wysładza. <clears throat> Gdzie ostatnio faktycznie dużo jednak tych mięt, które się faktycznie wysładzają. Natomiast w tym momencie mam globalnie mocno zaaplikowany zapach Ala Rozrzutnego. To jest autor od serii Mistrz Małgorzata czy też Rycerze, ale nie tylko. I to jest zapach numer 88. To jest zapach, o którym już opowiadałam. On będzie jakoś tam pewnie miał nazwę. Jest świeży, jest przestrzenny, jest bardzo kobiecy. Ma w sobie jakąś taką przestrzenną świeżość, taką niezwykle szlachetną w stronę Agua Magnoliana Fueguia, także taką rześkość i przestrzenność i taką niezwykłą lekkość i szlachetność w tym wszystkim właśnie zawartą oraz trochę takiego, bym powiedziała, nie w tym momencie, kiedy jest już mroźnie, ale wcześniej taką też trochę pastylkowość wykazywał i ta pastylkowość trochę się kojarzyła mi z Arsenic Osman, jak dobrze wymawiam, LM Parfum, czy też Body Paint Vilhelm Parfumerie, czy też Liquides Imaginaries Ile Pourpre, jak dobrze wymawiam. Natomiast w tamtych zapachach mam wrażenie, że ta pastelkowość była trochę silniejsza, czasami bardziej słodsza, natomiast tutaj ona jest z takimi bardziej niuansami. To nie są bliźniacze klimaty, ale zapach dla miłośników takich klimatów. Bardzo szlachetnie wypada, niesamowicie tak świeżo, bez jakiejś takiej chropowatej, męczącej, syntetycznej nuty. Bardziej jest taka w tym wszystkim i przestrzenność, i rześkość, i jakość, kwiatowość, jednocześnie taki dystans, chłód, emocjonalność, trochę nostalgiczność. I piękne w tym zapachu jest to, że się nie wysładza. To jest naprawdę rzadkość w obecnych czasach perfumowych i ogólnie. W sensie bardzo dużo zapachów ostatecznie się wysładza, nawet jeżeli stricte słodkimi nie jest, także nawet takie nuty już chociażby mięta potrafi się wysłodzić, także zapachy, które zachowują swoją wytrawność, taką zdystansowanie, są naprawdę niesamowicie pożądane, także przepiękna perełka. Dołącza do takich perełek od Ala, jak na przykład przepiękne porzeczkowe Ravishing. Podoba mi się Natasza z Mistrza i Małgorzaty, natomiast ona kiedyś była taka bardziej zamszowa, to jest taka bardziej owocowa, natomiast ciekawie śliwkowa w tym wszystkim. Powiem szczerze też 64 zapach, jeżeli mówimy o numerach, z paczulą, taka paczula z chemikaliami bardzo ciekawy.
65 z kolei cytrusy, wiem, że tam jest werbena cytrusowa, taka cytrynowość, ale w takim bardzo naturalnym wydaniu, takim rześkim, hesperydowym. To nie jest jakieś takie detergentowe, jakieś odświeżaczowe, nie, także bardzo ładnie jest to ujęte. Opowiadałam już kiedyś o irysie z kawą, również bardzo dane. Nie do końca mi podeszła Małgorzata, ale nie wiem, jakby było teraz, trochę za słodko było. Kajfasz różany, będę generalnie odświeżała. Darek używał często kiedyś Don Quijote'a, czyli jednego z rycerzy, który był taką odymioną, ciężką skórą i naprawdę fenomenalną parametrami. Praktycznie chyba wszystkie zapachy, które poznałam od Ala, są naprawdę świetne parametrami. Poznaliśmy kiedyś taką tą serię, były małe te próbki innych rycerzy. Tam jeden mi się, a w zasadzie dwa, bardzo podobały. Jeden miał taki motyw takiej orzechowości, takiego bardziej orzecha włoskiego i to jest bardzo intrygujący motyw, ponieważ motywy orzechowe są bardzo rzadkie, więc spotkamy jakieś migdałowości, chociażby nawet gorzkiego migdału. Ostatnio na przykład poznany taki motyw Salut, Parfum de Empire. Natomiast tam właśnie było to ciekawe, to trochę drzewnie, troszeczkę orzechowo, troszeczkę zielonkawo. I jeszcze taki był jeden taki bardziej żywiczny. Ale się ostatnio pytał, czy Behemota nie testowałam, więc albo Behemota testowałam pobieżnie, albo nawet nie wiem, czy możliwe, że nie. Podejrzewam, że każdy był testowany. Tylko przeważnie ten, który mnie najbardziej zaintrygował, on potem przechodzi w dalsze testy, jakieś globalne, nieglobalne. Coś mi mogło w nim nie pasować. Może też czasami jest tak, że ja powącham coś nawet za Tomka i już nie do końca jestem przekonana, czy chcę to używać globalnie, czy to będzie mój klimat. Wiem, że ostatnio jak mi Al wysłał zapachy, to mówił, że bardziej dobierał te takie samplerki do potestowania, te próbki bardziej, to mówił, że to są bardziej jego klimaty, że nie wie, czy mi podejdą. Ja jeszcze nie do końca wszystkie potestowałam, także jeszcze będą dalsze relacje zdawane. W większych ilościach mam aktualnie Rzymiankę, przepiękny zapach, o którym opowiadałam już nieraz, takiej wbrew nutom truskawkowości, która jest bardzo taka szlachetna, bardzo jakościowa i potem idzie w taką stronę troszeczkę takiego lekkiego popcornu, ale to nie jest jakieś takie zamęczające, zasłodzające, to jest tak wszystko bardzo ładnie zgrane. Myślę, że taki zapach dla miłośników dawnej Miss Dior Chérie, tej takiej truskawkowo-popcornowej, ale w takim naprawdę bardzo takim urokliwym wydaniu, może nawet lepiej. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Więc większa ilość właśnie paryżanki, może nie paryżanki, rzymianki. Większą ilość właśnie porzeczkowego Ravishing oraz większą ilość właśnie 88, które mnie bardzo szybko, że tak powiem, urzekły swoją taką niesamowicie przestrzenną, dystansującą świeżością. To jest taki zapach, który ma taką świeżą przestrzeń w sobie, że to jest niesamowicie rzadkie. I to jest zapach świeżości, takiej świeżości W tym wszystkim bardzo urokliwo kwiatowej. I to nie jest jakaś taka świeżość, która tutaj ma mocno zaakcentowane jakieś cytrusy. To jest właśnie wydźwięk taki bardziej świeżo, przestrzenno, nawet można powiedzieć lekko pastelkowy, lekko kosmetyczny, ale bez żadnych jakichś takich kremów, pudrów, nie. To ma wszystko taką niesamowitą lekkość i jakość i ogromną szlachetność w sobie. I ekspansywność jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. To jest też w ogóle autor, i teraz, żebym nie przekręciła numeru, chyba 13 to była. 13 Lilavati. Ten zapach mam też w większej ilości, chociaż nie do końca mi jakby urzekł od samego początku. Zaintrygował, później do końca mi pasował, był zbyt arabski, a później zaiskrzyło ogromnie, ukazało dużo w użyciu globalnym owocowości i takiego klimatu dla miłośników Noe, tego Rosewood, które też na mnie nie są wcale jakoś agarowe, tylko właśnie takie bardziej ta owocowość w obu zapachach jest silnie zauważalna. To nie są bliźniacze klimaty, ale można tutaj miłośników wskazać do tych dwóch wspólnych. I właśnie w końcu skończyło się większą ilością. Zapach o pięknych parametrach i w ogóle po prostu trafiłam w dobry moment. Jakby po prostu zaiskrzyło w odpowiednim momencie dojrzewania. To po prostu mogło być tak, że były te fazy bardziej arabskie, później się bardziej przegryzło i było bardziej owocowo. Także i parametry, stosunek cen do jakości świetne, muszę przyznać, jeżeli chodzi o Lilavati. I to był ten zapach, gdzie dawałam dopisek miasta Istanbul, jak dobrze pamiętam. Także był bardzo bogaty i taki właśnie wieczorowy, intensywny i niezwykle kobiecy, taki charakterny. Także to chyba tyle, jeżeli chodzi o zapachy Ala. Polecam posprawdzać. Jeszcze jakiś taki zielono-szyprowy, ale nie za ostry też testowałam. Taki bym powiedziała, taka zielona, współczesna szyprowość. Muszę przyznać, że żaden z zapachów mnie jakoś nie rozczarował. W sensie one są ciekawe, intrygujące, zmienne, parametrowe i tak dalej. Jedyne co Śwityś, jak dobrze pamiętam, nie do końca mi podpasował samym wydźwiękiem, co nie znaczy, że był zły. I też potem się bardzo zmieniał, tylko po prostu tam, jak dobrze pamiętam, wyczuwałam w pewnym momencie taką brudną agarowość. Ja za nią nie przepadam, chociaż wiem, że taką fazę warto przeczekać, bo potrafią się dziać cuda, na przykład Symmetry Sarah Baker, czy ostatnio poznane miałam właśnie od koleżanki Basi zapach Safari damskie z Abdul Samad Al-Qurashi i one początki mają te dwa zapachy traumatyczne, a to co się dzieje po czasie, to człowiek jest zaskoczony, jak przepiękna to jest aura, na przykład w przypadku Sarah Baker taka właśnie drzewno, słodko-egzotyczna, szlachetna, także różnie to bywa, nie można tego wszystkiego skreślać, ale czasami te początki są ciężkie, to trzeba użyć chyba i odczekać, no to jest dosyć problematyczne.